Taki film. No, powiem, granica obłędu. Ale sobie zobaczcie, a potem może jakoś to się skomentuje.
To jest alarm! Jesteśmy ostatnim pokoleniem! Jesteśmy ostatnim pokoleniem. Dziś jest Dzień Kobiet. Nasze ciężko wywalczone prawa wciąż są łamane, a będzie tylko gorzej. Katastrofa klimatyczna to wojny. Wojny to przemoc i gwałty. Nie możemy do tego dopuścić. Będąc tutaj, świętuję Dzień Kobiet. To jest mój sprzeciw. Jesteśmy ostatnim pokoleniem i będziemy o siebie walczyć. To jest alarm!
No widzieliśmy, nie? Pierwsza sprawa, ja bym tu mógł rzucić i pewnie wszyscy widzieliście te wszelakie filmy tej szurii, ekoszuri, te wszelkie akcje, to nie ma do czynienia nic z ekologią. To jest uderzenie w cywilizację, w kulturę. Zobaczmy, że oni atakują właśnie jakieś symbole, czy to li tradycji, czy to li kultury, czy to wytwory kultury, w sensie jakieś obrazy. To jest ich wróg. Tak naprawdę. Ta cały, ten cały bełkot jest po prostu śmieszny. Tam to coś, ta szuria woła, że są ostatnią generacją. Oczywiście ściągnięte to z Niemiec, debile nawet nie są w stanie wymyślać coś oryginalnego. No, zapewne. Ja mam nadzieję, że to jest ostatnia generacja tej szurii, bo za czterdzieści lat, jak wejdzie ta jakaś nowa generacja, to oni zobaczą, e, my żyjemy, Antarktyda nie płonie, to wszystko to był bełkot, ta szuria i po prostu wróci się na normalne tory życia.
Ale tutaj jest jeszcze rzecz śmieszniejsza w tym wszystkim. Tak logicznie, nie? Bo mówią, że są to coś, ta szuria mówi, że jest ostatnią generacją. No mówię, mam nadzieję, że tak. O, jeszcze dodam, bo to się łączy z szurią sanitarną, która brała preparaty. Ja naprawdę mam wielką nadzieję, że te preparaty w istocie powodują te nagłe zgony, problemy z sercem i że oni będą się preparatować ile wlezie i w końcu zdechną, taki jaki jest ich los i tak jak tego, jak widać, chcą. No cóż, chcącemu nie dzieje się krzywda. Ale tutaj jest taki, taki, taki śmieszne w ogóle, bo to jest, no, z logiką to nie ma nic do czynienia. To, to, to cała deklaracja to jest jakiś zdebilały absurd. Bo na zasadzie tam słyszymy, że to jest ostatnie <laughs> pokolenie, bo łamane są prawa kobiet. A jakie to są prawa kobiet? No, w mojej opinii to na zasadzie w prawie polskim jest, wszyscy obywatele są równi wobec prawa, to jest raz. Dwa, jest zakaz dyskryminacji ze względu na płeć, to jest dwa. Więc wszyscy obywatele są traktowani równo. A one tutaj twierdzą, że kobiety nie są równe. Czyli, że wymagają specjalnej ochrony. Czyli no, mamy do czynienia z, z przedstawicielkami no, twierdzącymi, że są ułomne z racji faktu bycia kobietami. No, skoro tak uważają, nie ma problemu dla mnie. Tylko że skoro są ułomne, to trzeba tą ułomność pokonywać, a nie wymagać, aby prawo gwarantowało, nazwijmy to, <laughs> rekompensatę owej ułomności poprzez dodatkowe prawa. No ale idźmy dalej w tym absurdzie, bo to jest absurd totalny. Bo jeżeli się zastanowimy, co to są dziś prawa kobiet, no prawa kobiet to już w tej szurii doszły tak daleko, że najprawdziwszymi kobietami to są faceci, którzy powiedzieli, że są kobietami. To już jest taki absurd i tu widzimy tam chyba w Europie w dwóch konkursach tych piękności to wygrał biologiczny facet, który się przerobił zewnętrznie na tak zwaną kobietę. Czyli cała, cała idea owego ostatniego pokolenia jest to, żeby zagwarantować to, że faceci będą wygrywać z kobietami nawet w kobiecych konkurencjach, czyli w konkursach kobiecej piękności mają wygrywać faceci. Ja już pomijam sport, gdzie to wszyscy widzieli te wszelkie piękne aspekty, gdzie to facet się deklaruje niekiedy tylko jako kobieta i wygrywa jakieś tam zawody pływackie, jakieś biegi i tym podobne sprawy. Wiadomo, porównajcie sobie rekordy i tym podobne sprawy, zawsze nawet przeciętny facet ma większą jakąś tam możliwość przez większą masę mięśniową, et cetera, et cetera. Czyli ma przewagę nad kobietami, więc istotą feminizmu jest doprowadzenie do tego, żeby facet był zawsze wygrany. No, absurd. Ale lećmy dalej w tym absurdzie, tej szurii, bo dla nich już w ramach tego genderyzmu to właśnie facet, który się przerabia na kobietę, jest najprawdziwszą kobietą. Taką, bo <laughs> one są ułomne ze względu na to, że się urodziły, a on to podjął decyzję świadomie. I to można tak porównać z, z tym, że jak to mówią, że żeby dzieci chrzciły się świadomie, że nie wolno chrzcić dzieci, jak są niemowlętami, bo to jest przemoc ideologiczna. Także to tak samo wygląda, że ten, który facet, który zdeklaruje się jako kobieta, jest prawdziwszą kobietą niż kobieta, która urodziła się, bo na niej była dokonana biologiczna przemoc i nie mogła zadecydować, czy jest kobietą, czy facetem. No. I, i, i wiecie, i tak patrzę się na to, że dalej, dalej posuwajmy się w tym absurdzie, tej, tej szurii, mianowicie jest takie coś, że prawa kobiet to jest jako aborcja i oni mówią, one mówią, czy oni, huk wie to dziadostwo, nie wiadomo co to jest, że aborcja jest podstawowym prawem kobiety, czy prawem nawet człowieka, bo już wiecie, no, <laughs> no nie wiem, to ciężko komentować. W każdym razie przeprowadzanie aborcji i zabijanie potomstwa jest gwarancją tego, że, on, że dzisiejsze pokolenie nie będzie ostatnią generacją. Bo jeżeli będą prawa kobiet i wszystkie potomstwo wykorzystując te prawo, bo wiadomo, każdy ma prawo po to, żeby z niego korzystać. No bo prawo martwe jest niepotrzebne, prawda? Więc może będzie przymus. To w każdym razie jak wszystkie się wyskrobią ze swojego potomstwa, to gwarantuje nam to, że będą mieć te prawa, szanować i stosować i nie będziemy ostatnim pokoleniem. Logika, prawda? Jak nie będzie następnego pokolenia, to oni nie będą nas ostatnim pokoleniem. Tak. Więc mówię, granice obłędu chyba zostały przekroczone. Ja oczywiście nie mówię tak jak jakieś firery, łukszy odwołujące się do malarza i Stalina o wypalaniu żywym ogniem, nie mówię o wsadzaniu do obozów, nawet nie mówię o psychuszkach, jak te prostytutki szurowskie głoszą. Ja mówię, że chyba tutaj zbawicielem jest Harari i Schwab i cała ta ich polityka, bo ta szuria łączy się z sanitarną i oby one, czy oni, chuj wie co to jest, jak najwięcej preparatów przyjęli i na zasadzie jak najszybciej zdechli i zero litości i zero pomocy. Także nie wiem, ale to zapewne ta szuria i ten preparat, bo zapewne to jest połączone, powoduje też jakieś ograniczenie umysłowe, no bo już naprawdę takich absurdów to ciężko po prostu usłyszeć, a jeszcze się tym chwalić. Dlatego mówię, to jakieś tam oburzanie się na debili nie ma sensu i szurów. Według mnie to jest na zasadzie takiej, a jeszcze logika, bo to niby ekologia, czyli wylewanie farby, żeby ta farba była spłukiwana przez deszcz i zanieczyszczała wodę, bo to jest właśnie walka o ekologię. Tak samo jak oni się tam betonują do ulic, żeby samochody stały w korkach i emitowały jak najwięcej C O dwa, bo oni walczą o klimat i walczą z emisją C O dwa, więc trzeba jak najwięcej go wyemitować. Przecież czy normalny człowiek jest w stanie to pojąć? Ja tak jakby się zastanawiam, gdzie są rodzice. Może rodzice są takimi samymi debilami, no ale tacy normalni rodzice to powinni wziąć i po prostu przełożyć przez kolano i przetłumaczyć pewne rzeczy ręcznie. Ale oczywiście zaraz się ktoś włączy, prawa dziecka, przemoc i tym podobne sprawy, bezstresowe wychowanie.
No i tak się doprowadzi do upadku. Także granica absurdu czy granica obłędu. Ludzie mi mówili, że jestem szalony, ale jeżeli takie coś jest traktowane jako normalność, to ja w tym szaleństwie jestem najbardziej normalny. Bo tautologia. Także tyle w temacie.